Okej, będę się teraz tata odkopywał.
Dobra.
Po prostu
Historyczna chwila. O!
Kolejny cudowny poranek. Dzisiaj wjeżdża jajecznica robiona przez Natalkę.
Tak, 4 wystarczą.
O, ale jaja będą. Odpalaj. Tu naciśnij długo. Widzisz? Teraz to raz naciśnij.
Ta troszkę.
Jeszcze raz. Teraz plusem. Tam plus naciśnij parę razy.
Ten?
No.
No. Mocno, no jeszcze, jeszcze.
Od razu się czerwone zrobiło.
I gorące.
No.
Też mogę coś?
Jak ciasto.
Tyle? Zostawię wam jeszcze coś tu dorzucić.
Przyszły jajka.
Już jest włączony mega.
I już takie cuda z jajecznicy Natalki. Dobra. No już odkopałeś się?
Tak. Już, tata.
Dobra. Kacper przygotowuje kawę.
Szejka.
A
Cappuccino.
ja robię kapsułki.
A tam panowie artyści budują coś znowu ciekawego.
Coś
Może to będzie słoń.
uszy robią słoniowi, ale coś im odpadają.
Co to, Kacper, będzie, jak myślisz?
Nosorożec.
Nosorożec?
A nie słoń?
Ja mówię, że słoń. Zobaczymy, jak zrobią.
Ja też mówię, że
A ty co? Mówisz, że co to będzie?
No jakaś wizja po dwóch browarach. <laughs>
mi jest potrzebne.
Zakręca, tak jak ty.
Zaraz na mnie skoczy.
Tak, na pewno.
No tu.
Uszy już powstają.
No to ja uważam. Zaraz wypadnę.
Zobacz.
Idź zobacz.
Podglądacz mały, nie?
To przy okazji sobie nabiorę wody.
No.
I co, Kacper?
To będzie słoń. Słonia, wiesz?
Pomnik słonia dla słonia.
Nie, mama. Ten. Trąba słonia jest dla słonia, żeby on pił.
No. No właśnie, zaraz do morza wejdzie.
Bo przez trąbę pije. Tak, ale ja chciałam...
A.
Okej, będę się teraz tata odkopywał.
Dobra.
Szybko! Szybko! O nie! Odkopał się.
No i zbudowałem samochód z piasku.
Tata, wybierz, w jakim jesteś humorze.
Ja?
Hmm?
Takim.
A ja też taki.
No. To tamtej nie trzeba było rysować.
Ale tata, biegnę tam do klatki i będę...
Po co aż tak? Tak daleko nie biegnij, nie opłaca ci się.
Bo ja z tej góry do basenu.
Ale to stąd wystarczy, nie musisz aż tam biec, zmęczysz się.
Nie, ja nie, nie wystarczy, ja nie umiem. Stąd.
Chciało ci się tak biec daleko? Chciało ci się tak daleko biec?
Co?
Chciało ci się tak biec daleko?
No, ale tata pa.
Idź zobacz, mamuta. Dzisiaj wielkie sprzątanie w lokalu numer 1.
Czyli w naszym hotelu.
Hotelowa obsługa. Proszę bardzo, tu Natalka. W hotelu chciałaś pracować? No to masz, pracuj.
Chcę wejść, żeby włączyć wodę.
A to ja ci włączę, nie wchodź. I trzymaj, trzymaj tą słuchawkę. Dobra, bo nie uniesiesz.
Ale całą podłogę mam zmyć?
No nie no, zmyj tylko pod stołem. No tak to będzie mokro wszędzie. No tam takie plamy są.
No.
No to stołek trzeba jeszcze wyciągnąć.
No. Zmywaj.
Zawsze tak chciałam zrobić.
No widzisz, w końcu odnalazłaś swoje powołanie.
Ja też chciałem tak zrobić.
No, jak dzieci tak pomagają, to aż miło jest, nie?
Mhm. A tata, szkoda, że nie widziałeś, ile tutaj było piasku.
Domyślam się. Zamiataliście?
Mhm.
No, od razu ładniej podłoga wygląda.
I co mamy śpiewać?
Dzisiaj taki obiad. Ziemniaczki, dorsz z paragonem grozy, zestaw surówek. Smacznego.
Pyrki. Nie, to jest tuńczyk.
A czemu? Dobra, a powiedzcie, czemu nie chcieliście na pizzę iść?
Bo tak jakoś nie chcieliśmy.
Nie lubicie pizzy?
Lubimy.
Ale jak mama zrobi?
Nie.
Aha.
Tak po prostu, że się nie chcieliśmy.
A czerwony jesteś, Kacper, na tym ekranie, zobacz.
Jak będzie smakuje tuńczyk? Kacper. Dobrze.
Spacerek południowy. Tam na molo idziemy. Będziesz musiał się trzymać za rękę.
Cieszysz się? Tak, gdzie statki wpływają i wypływają.
No.
Ja idę brzegiem.
Natka, tu idziemy do tego molo, więc zaraz schodzimy. Ile tego brzegiem byśmy szli? Jak chcecie, możemy iść, nie? Brzegiem.
Nie zgub butów.
Nie wpadnij do wody.
Narysuję coś.
Zaraz się spoknie z mocą.
Uważaj, fala.
Chyba wchodzimy na to, nie?
Tak. Dobrze. Zapraszamy, zapraszamy.
Będę mogła się wspinać.
Nie.
Tak. To jest falochron wschodni.
A tamten zachodni.
Tutaj, za rączki dzieciaczki, nie przy wodzie.
Jak tam...
Rozbija się fale.
Ale się te drzewa to są falochrony.
Zaraz dojdziemy na koniec falochronu. Tutaj to już jest naprawdę głęboko w tej wodzie. Trzeba się trzymać, żeby nie wpaść.
Tam gdzieś są kamienie. Nie, bo w nich są piaski.
O, ale głęboko, co?
Wiem, no tylko wśród innych są piaski, ale pod piaskiem są kamienie.
Jezu.
Uważaj na rower. Historyczna chwila.
Bądź te karty, okej?
Jak się traci dwójki.
Właśnie straciłem. Nie działa.
Właśnie stracił i nie działa.
Nie, działa.
Nie, jednak działa.
Proszę tego lewka, proszę tego lewka.
Natka, wiesz, że nic z tego nie będzie.
Może i będzie tym dziesiątym.
A, no. Sprawdzam jak. Przegrywam 2 złote.
Już nie, chyba.
No i nie ma tego. O. Uuu. Ja nie wierzę!
Nie.
Lewek!
Spokojnie, no to spokojnie.
Wygrał!
Ja nie wierzę, tata, brawo ty!
Oszukałem system. Mówiłem, że jak się rozbuja, to będzie działać.
Jak się cieszysz, git?
Ale Natalka swojego piesaczka. Tak? Nagrywanie?
Tata sprawdza szczęście po raz kolejny. Kolejne 2 złote. Poszło i...
Nic nie będzie. Uuu.
Nie można?
Teraz?
A nie mam karty.
No, ja mam.
Teraz mogę? No dawaj, start!
No, nagrywam cię kartą.
O, He-Man! I jaki kolor?
Niebieski.
Niebieski.
Pokaż.
Super.
Ciekawe jaki.
Pod buta.
Aha.
Depczemy?
<laughs>
A, zobacz jaki. Ja jeszcze nie widzę jaka minka.
Mhm.
Zobacz, jak mama z tyłu ma uśmiechniętą.
Jak Spider-Man.
No tam ten był dobrze ustawiony.
Mhm. Kolejna próba, proszę Państwa. Piotruś próbuje. I będzie coś z tego.
Nie złapię tamtego. Tamtego nie złapię.
Kaczor za duży, pingwin taki sobie. Ten do góry nogami brązowy. Wysmyknie się. Nic nie złapie.
Za dużo bujania.
O.